Cześć kochani, odzywam się do Was, ponieważ podjęłam pewną decyzję, właściwie dojrzałam do tej decyzji, bo już myślę o tym od, od bardzo dawna, a mianowicie będę chciała nagrywać takie krótkie filmiki, rozważania różnych tematów, takich zwykłych, codziennych tematów, jak chociażby, nie wiem, wychowanie dzieci, czy, czy inne jakieś zwykłe, normalne, dotykające nas na co dzień tematy. I chciałabym po prostu patrzeć na to poprzez pryzmat Pisma Świętego i Boga. Wielu z Was wie o tym, że Pismo Święte jest dla mnie fundamentem wszystkiego, co robię w życiu. Stało się dla mnie najważniejsze i poprzez, poprzez nie staram się patrzeć na normalne życie, spotykać Boga, szukać Boga w normalnych czynnościach w codziennym życiu. Powiem Wam, że myślałam o tym od dawna, ale tak jakoś tak czułam troszkę skrępowanie, że nie chcę, żeby ludzie mnie odbierali, że coś im narzucam, coś im wciskam. Ale ostatnio obejrzałam w internecie taki film, gdzie naprawdę, słuchajcie, doszło do mnie, że ludzie nie wstydzą się tak, mówić o takich rzeczach i wrzucać takie głupoty, że pomyślałam, dlaczego oni się nie wstydzą, a ja mam się wstydzić tego, kim jest dla mnie Bóg, tego, co stało się w moim życiu i rozmawiać o tym, opowiadać. A wiem, że wielu z was, bo wie, wielu z was do mnie pisze, wiem, że chcielibyście poznać odpowiedź, chcielibyście wiedzieć, jak na dany temat patrzy Bóg i co ma do powiedzenia Bóg, ale wiem, że ludzie nie potrafią znaleźć jakby odpowiedzi w Piśmie Świętym, ponieważ bardzo często go nie czytają i nie bierzcie tego jako oskarżenie, bardzo proszę, bo ja sama byłam w takiej sytuacji i wiem, że dla wielu ludzi Pismo Święte jest bardzo ciężkie do czytania i ludzie chcą, czytają, ale gdzieś po prostu nie mają tego zrozumienia. Dlatego chciałabym, żebyśmy po prostu rozmawiali sobie o tym normalnie, swobodnie. Ja będę Wam mówiła o moich odczuciach i o moim zrozumieniu danego tematu czy fragmentu. Oczywiście nie będzie to prawda absolutna, ponieważ nie uważam się za osobę yy, niesamowicie mądrą, inteligentną i tak dalej. Yy, ale będą to moje, moje, jakby moje zrozumienie danego tematu i wierzę w to, że Duch Święty daje człowiekowi mądrość do tego, żeby zrozumiał właśnie Słowo Boże. I powiem Wam, że dzisiaj jest w moim życiu tak, że To jest dla mnie jak pokarm, jak się Pismo Święte. Jak się stanie się tak, że przez jakiś czas nie czytam go, to chcę chociaż kawałeczek, chociaż troszeczkę otworzę byle gdzie i przeczytać, jak, jak ja to nazywam, nachapać się, tak jak człowiek wpadnie do domu po pracy głodny i na szybko tam kanapeczkę, pyk, pyk, pyk. Tak samo jest ze Słowem Bożym w tej chwili u mnie. Dlatego chciałabym o tym z wami rozmawiać, dzielić się i ja wiem, bo ludzie mi mówią o tym, że Kaśka, jest tyle mądrych ksiąg na świecie i fajnie, i bardzo dobrze. I jak chcecie, to nagrywajcie filmiki o tych mądrych księgach, które wyczytacie. Ja pozostanę przy Piśmie Świętym i o tym będę chciała z wami mówić, o tym się dzielić i powiedzcie mi, co o tym myślicie, czy w komentarzu, czy napiszcie do mnie, jeżeli się krępujecie tak na forum. O czym byście chcieli rozmawiać, jaki temat ewentualnie pierwszy przygotować, czy w ogóle tego potrzebujecie w życiu. Bardzo Was proszę, bo dla mnie to jest ważne, żeby po prostu to, co robię, żeby coś ludziom dało. Bo mi też ludzie bardzo dużo dają na co dzień i, i kocham ludzi, <laughs> kocham przebywać z ludźmi i bardzo bym chciała, żeby to był dobry czas, te parę minut, yy, dobry czas dla mnie i dla Was. I życzę Wam fajnego dnia i bądźcie radośni i wszystkiego dobrego. I pa!